Dalej mamy zadanie ósme. Na poziomej płycie umieszczono w pewnej odległości od siebie dwie jednakowe małe kulki, K jeden i K dwa. Każda z kulek masa E równa się pięć gram. Jedną z kulek naładowano ładunkiem elektrycznym dodatnim, a drugą kulę ładunkiem elektrycznym ujemnym. Początkowo obie kule były unieruchomione. W chwili t równa się zero kulkę K jeden zwolniono z mocującego ją uchwytu i zaczęła się, się zbliżać do nieruchomej kuli K dwa. Mamy przyjąć, że siła wypadkowa działająca na K jeden jest równa sile oddziaływania elektrycznego z kulą K dwa. No i pominąć tutaj tarcie oraz oddziaływanie elektrycznego z płytą. I od chwili t zero wartość przyspieszenia kulki K jeden. Więc jeżeli te kulki zbliżają się do siebie, to odległość od nich maleje. A znów mamy wzór na siłę elektryczną K Q Q na R kwadrat. Więc jeżeli nasza odległość R będzie maleć, to siła będzie rosła. A jeżeli siła rośnie, no to wartość przyspieszenia też rośnie. Czyli nasza wartość przyspieszenia będzie się zwiększać, ponieważ wartość siły wypadkowej też się zwiększa. No i zadanie osiem dwa. I T zero równa się zero, kula K jeden spoczywała i znajdowała się w punkcie A. Odległość K jeden od K dwa była równa zero przecinek jeden metra. I w pewnej chwili T B podczas ruchu kula K jeden znajdowała się w punkcie B. Odległość K jeden tak była równa zero przecinek zero pięć metra. Tutaj mamy wykres. Wykres zależności tej siły. Mamy obliczyć wartość prędkości kulki w punkcie B. No i mamy wskazówkę. Żeby wykorzystać graficzną metodę wyznaczenia pracy, gdy dany jest wykres zależności siły od położenia. Więc tak, w jaki sposób to możemy zrobić? Wiemy tutaj, że ta praca będzie równa zmianie tej energii kinetycznej. Czyli będziemy mieli delta E K B minus E K w położeniach A. W położeniu A ona była równa zero, bo się nie poruszała. Czyli ta praca będzie równa E K B, która będzie wiadomo równa M V B kwadrat na dwa, czyli V B będzie, to będzie pierwiastek z dwa W na M. I teraz musimy tylko obliczyć tą pracę. Teraz w jaki sposób obliczyć tą pracę najlepiej? Teraz tak, możemy sobie tutaj to y, podzielić na takie małe trapezy. Zaznaczymy sobie tutaj te trapezy, ponieważ tutaj, no wiadomo, uznamy, że to są po prostu wtedy linie proste. I mamy tych raz, dwa, trzy, cztery, pięć trapezów.
No i z każdego tych trapezów możemy obliczyć po prostu tutaj tą pracę. I będziemy mieli podstawa plus podstawa razy wysokość, podstawa, podstawa razy wysokość, no i tak dalej. Wszystkich tych pięć po prostu musimy pól policzyć i suma tych pól da nam tą pracę całkowitą, którą tutaj powinna nam wyjść dwadzieścia razy dziesięć do minus szóstej newtona razy metr, no bo to jest suma tych pięciu pól. Tutaj akurat powinno wyjść dla tego pola sześć siedemdziesiąt pięć plus cztery siedemdziesiąt pięć plus trzy i pół plus dwa siedemdziesiąt pięć plus dwa dwadzieścia pięć i to się sumuje do dwudziestu razy dziesięć do minus szóstej. Podstawiając pracę, wyjdzie nam zero przecinek zero osiemdziesiąt dziewięć metra na sekundę.